3 maja 2019 roku w Wapnie odbył się 21. Powiatowy Indywidualny Turniej Szachowy, w skrócie PITS. Tu mamy ujęcie pucharów, nagród było co niemiara, 21 medali. I ujęcia z bodajże ósmej rundy. To jest początkowy stan rozgrywek, znaczy zawodnicy wyszli z debiutu i rozpoczyna się faza gry środkowej. Tutaj trzeba już myśleć, trzeba się zastanowić dobrze. Widzimy skupionych zawodników, którzy obmyślają dalszy plan gry. Tutaj akurat pierwsze 10 szachownic. Zbliżamy się do szachownicy pierwszej, na której grają arcymistrz i, jak się później okazało, zwycięzca kategorii juniorów. W partii akurat był remis, padł remis, także świadczy to o bardzo wysokim poziomie juniora oczywiście. W turnieju grało kilku mistrzów. Tutaj na tych początkowych szachownicach zawsze grają ci, którzy są w danym dniu najsilniejsi. Ale widzimy też zawodników na przykład z naszego powiatu, czyli w tym gronie też potrafią się znaleźć zawodnicy lokalni. I tutaj 10. szachownica. I w drugim rzędzie kolejni zawodnicy. Razem w turnieju zagrało 97 zawodników. Praktycznie cały czas widzimy zawodników naprawdę mocnych, bo tylko tacy odważą się zagrać w turnieju w Wapnie. Wielu z nich wygrywało już różne turnieje. To nie jest tak, że to są tacy przypadkowi zawodnicy. Nawet ci juniorzy to na ogół w swoich kategoriach wiekowych wygrywali już troszeczkę. Turniej w Wapnie ma charakter otwarty, także grają wszyscy w jednej grupie. Dopiero później są klasyfikacje. Zagrało w tym roku 14 kobiet. Juniorów było troszeczkę więcej. I widać tutaj <clears throat> naprawdę przekrój różnych zawodników. Cały czas jeszcze tu widzimy zwyciężczynię kategorii kobiet, a która gra dosyć daleko, ale właśnie na tym to polega. Grają tutaj seniorzy, widzimy zawodnika, który ma 88 lat, znaczy w czerwcu będzie miał 88 lat, a już niedaleko będzie najmłodszy zawodnik, który miał 5 lat grający w tym turnieju. No i tu już coraz dalsze szachownice, tu już juniorzy, którzy mają najmniej punktów akurat w tej rundzie. Oni grają ze sobą.
System szwajcarski charakteryzuje się tym, że ze sobą grają zawodnicy, którzy mają podobną liczbę punktów, czyli na przykład ci, którzy mają 3 punkty, grupa, która ma 4 punkty i tak dalej, i tak dalej. Czas na zawodnika w tym wypadku to było 15 minut bez dodawanych bonifikat, czyli partia maksymalnie mogła trwać pół godziny. Razem turniej trwał prawie 6 godzin. To trzeba mieć kondycję oczywiście, żeby wytrzymać tyle czasu. Można się przyjrzeć, jak radzą sobie zawodnicy z rękami, prawda? Niektórzy łokcie na stole, niektórzy podpierają głowę, brodę. Różnie to jest. To jest bardzo, bardzo <laughs> interesujące. Dla niektórych oczywiście. Czasami trzeba się <clears throat> przeciągnąć, żeby mięśnie jakoś zaczęły pracować. I cały czas <clears throat> chodziło też mi o to, żeby pokazać mniej więcej większość zawodników, także akurat na tej fazie początkowej gry jest, prawie wszyscy jeszcze grają. Rzadko kiedy partia kończy się wcześniej. No i <clears throat> znowu ujęcie na początkowe szachownice, dlatego że tutaj zawodnicy na ogół grają najdłużej, prawie do końca swojego czasu. Widać, że wtedy pojawiają się kibice, którzy obserwują zmagania tych najlepszych zawodników. Widać tu już, że te posunięcia są naprawdę szybkie. To jest już klasa gry, lata treningu. Oczywiście <clears throat> to nie chodzi tylko o to, żeby przesuwać, bo trzeba tak naprawdę myśleć, jaki sens ma dane posunięcie, dlatego że samo wykonanie to jest jeszcze nic. I jeszcze dla przykładu, jak grają szachiści. Jak wyglądała poprzednia faza, proszę zobaczyć, gdy jest finał. Wtedy już naprawdę to się dzieje, co no, dla laika to się wydaje niesamowite, prawda? Oni myślą i grają, myślą i grają.
Rozpraszaj, nie rozpraszaj.
To są ułamki sekund. Nawet sędzia, proszę zobaczyć wprowadzanie niemal z 50 szachownic wyników. To jest niecałe 20 sekund, czyli około pół sekundy na jeden wynik, żeby nie być gołosłownym.
I jeszcze baj.
I ujęcie z kolejnej rundy. Tutaj czas był jeszcze lepszy. Tu już wychodziło około 1/3 sekundy na wprowadzenie jednego wyniku.
No wiadomo, trzeba się spieszyć, bo szachiści czekają na kolejną rundę. I tutaj jeszcze ujęcie też z ostatniej partii w danej rundzie. Po prawej czarnymi gra wielokrotny uczestnik PITS, utytułowany zawodnik, po lewej amator. I to naprawdę różnicy wielkiej nie ma. <laughs> Jest gra do samego końca i różnie to się mogło skończyć. Pomaga właśnie to doświadczenie. Pomaga doświadczenie. Ale akurat ten mistrz, który wygrał dzień wcześniej turniej w Żylinie, tutaj nawet nie zmieścił się w finałowej dziesiątce.